たとえこの心がリアルじゃなくても君に愛してよ私を抱いてよねそばにおいでよ私を。
Witam widzów przy mikrofonie Duchu, a my sobie dzisiaj zagramy War Thunder. Y, jesteśmy w kampanii niemieckiej, y, w Luftwaffe, czy tak powiem, y, w której od niedawna zacząłem y, grać, y, bo mają naprawdę fajne maszyny. Y, chwila, zaraz tutaj pokażę. Tu mamy sklep. Y, oj, chyba nie. Hangar też nie. Chwila, muszę się z tym trochę pobawić. Badania? O, właśnie tak. Yy, mamy tak. Chciałbym yy, kupić samolot. Najpierw go muszę oczywiście zdobyć za te yy, doświadczenie. Tylko muszę znaleźć, gdzie jest ten samolot. Nawet wiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o... Nie, Spitfire? Nie, nie Spitfire. Messerschmitt właśnie. Spitfire to był angielski. Messerschmitt, czyli to będzie chyba ten myśliwiec. Chwila. Nie jestem pewny, ale to chyba ten Messerschmitt. Okej. Nie trzeba nawet dużo. Czwarty poziom, a ja mam chyba drugi. No właśnie. Yy, więc tak się przedstawia sprawa w kampanii niemieckiej i dzisiaj sobie zagramy. Jak to wyłączyć? Jasnej cholery. O tu. Okej, mamy tu jeszcze trzy dwupłatowce. Jak już mówiłem, nie są... Yy, nie jest to rozbudowana yy, kampania. Zwerbuj załogę. Hmm. A to czasami nie kupuje mi miejsca na samolot. Okej, nieważne. Yy, włączymy sobie bitwę. Mamy czas oczekiwania. Niby trzydzieści dziewięć sekund. W poprzedniej yy, rozgrywce czekałem mniej. Ale zobaczymy, jak to będzie. Aha, bo tutaj są poziomy. Jeśli się nie mylę, tak, stopień jest. Ja jestem drugi, trzeci. Oczekiwania jeden, y, dwa.
Mhm. Nie za bardzo z tego dużo rozumiem, ale... Aha, tutaj mamy tak, typy bitwy zręcznościowe, historyczne, realistyczne. Najprawdopodobniej, z tego co pamiętam, realistyczne bitwy mm, charakteryzują się tym, że startujemy z lotniska bądź lotniskowca. Co jest, może nie jest za trudne, ale mm, można się nawet rozwalić przy pierwszym starcie. Więc zagramy sobie zwykłą, zręcznościową. Jeżeli się kiedyś wczyta w ogóle ta mapa, bo już mamy, oczekujemy minutę. Liczba graczy w kolejce sześćdziesiąt pięć. Czy ja jestem w kolejce? Czy to jest w ogóle możliwe? Że tak serwery są przeciążone, czy coś? Okej, póki to się będzie wczytywać, <clears throat> wejdziemy w jakiś samolot, zobaczymy, czy będziemy mogli kupić. Ja bym chciał jakiegoś myśliwca, ale tutaj widać, że ma jakiś yy, kamuflaż fajny. Trzeba zakupić poprzedni samolot. Aha, czyli musimy tu kupić ten, potem ten, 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 ten i tak dalej, tak dalej. Okej, teraz akurat jak już zacząłem yy, sprawdzać, chciałbym kupić jakiś samolot, to musiało się coś włączyć. Mapa. Znicz lotnisko i cele naziemne należące do przeciwnika. Okej, tutaj mamy punkty, jak atakować. Aha, czyli jeszcze mamy tutaj y, swoje konwoje czołgów i wroga, które musimy zniszczyć. I tutaj mamy jakieś punkty, które najwyraźniej trzeba... Aha, w tych punktach się będziemy pewnie stykać, że tak powiem. Okej, mi się to załaduje. Najlepszą taktyką chyba będzie polecenie. Jak będę miał jakieś bomby, bo nie jestem pewien. Odległość celowania w metrach osiemset. Ilość paliwa, pełny bak. Ilość paliwa chyba znaczy... Yy, yy, ilość paliwa, pełny bak. To pewnie wpływa na prędkość samolotu, mi się wydaje. Naszego myśliwca, karabin maszynowy, uzbrojenie. Tylko mamy to. Dobra, muszę to ustawić teraz, bo później nie będę o tym myślał. Wow. Oczywiście mamy ustawione ilość paliwa tyle, ale pewnie nas yy, prędzej ktoś zeszczeli, zanim skończy się nam paliwo. Okej, do boju. Nie traćmy czasu. Ojczyzna wzywa. O nie, co ja powiedziałem? Przecież jestem w kampanii niemieckiej. Wolę.
Okej, lecimy. Fajna ogólnie mapa. Mój kamuflaż. Znaczy kamuflaż. Powiedzmy, kamuflaż będzie się idealnie pasował do tej mapy. O, lecimy rozwalić jakiś samolot przeciwnika, jeśli nam się w ogóle uda. Ten poleciał za górę. Zobaczymy tego samotnika, co leci. Mam nadzieję, że ktoś mi już od pleców nie, le, nie ten, nie robi pleców. Strasznie tego nie lubię. Przeciwnicy też pewnie. Hmm. Okej. Możemy już strzelać. Trafimy, trafiamy, trafiamy. O, pilot. Drugi pilot przeciwnika. O, zrobił to naprawdę bardzo jak doświadczony gracz. Sprytny był. Hmm, niestety go nie zniszczyliśmy, ale go myślę, że dosyć poturbowaliśmy. No nic, lecimy dalej. Mam nadzieję, że nie zahaczę jakąś choinkę. Byłbym bardzo niezadowolony. Okej, to jest chyba ten, chociaż nie. Dalej chciałbym wyzyskać z tej maszyny sto dziesięć procent. sto dziesięć procent. O nie, to nie jest za dużo, ale myślę, że wystarczy, żeby dogonić tego dwupłatowca. Tak. Nawet go przegoniliśmy, co mnie bardzo wkurza. Może tak zrobić. Ktoś nas goni, wyciska tak jak ja sto dziesięć procent z maszyny. A tu nagle zwalniam i teraz przeciwnik jest przede mną i ja mogę do niego strzelać. Ten się zorientował i już robił unik. Co to jest? Myślałem, że rakieta przez pewny moment. Okej. Tutaj mamy kolejną maszynę do zestrzelenia. Szybciej jest. Musimy celować w ten punkcik. Hmm. Właśnie, właśnie w, w bitwie realistycznej jest tak, że w ogóle nie ma tych znaczników. Nawet nie wiem, czy są oznaczeni nasi sojusznicy. Tym się właśnie charakteryzuje realistyczna bitwa. Oczywiście pewnie więcej punktów za nią dostajemy, ale jest piekielnie trudno. Okej, ja tu zrobiłem coś niepra- nieprawdopodobnego, ale żyję. Mam sto dziesięć z maszyny, ale oddala się nasz przeciwnik. Nie wiem, czy sobie nie dam zaraz z nim spokoju. Tak, dam sobie z nim spokój. Polecę do jakiejś wolniejszej maszyny, jakiegoś dwupłatowca, jak w ogóle damy radę. Okej, tu mamy, tu jakiś przeciwnik leci prosto na nas. Jednak nie. Leciał w naszą stronę, ale nie prosto na nas. Zdążę. Tak. Trafiamy, trafiamy. Nie, nie trafiamy.
Kurde, w ogóle go nie trafię. Hmm. Trafienie. Dostałem tam jakieś punkty, ale niestety nie trafialiśmy go. Hmm. Moim pierwszym planem było strzelać w ten konwój, w te czołgi, ale niestety no nie mam tych bomb i w ogóle nie widzę tych czołgów. Okej, przeciwnik zestrzelony w ten, którego goniłem i strzelałem. Mamy niewielką przewagę nad wrogiem. W ogóle nawet ich nie widzę. Okej, są tam. Spróbuję teraz tą górę ominąć w sposób praktycznie niemożliwy. Strasznie latam. Ale dałem radę. Myślałem, że zahaczyłem o choinkę. Okej, mamy tak. Yy, mamy gracza z przeciwnej drużyny. trzy i pół kilometra od nas. Aha, w dolnym lewym rogu mamy na czerwono oczywiście mm, czołgi przeciwnika, które zostały. I dwadzieścia naszych, dziewiętnaście już, mm, które są nasze, które musimy bronić. Ale nie wiem, gdzie w ogóle te maszyny są. Okej. Tego przegoniłem, dwupłatowca. Spróbuję zmniejszyć prędkość. Go dogonić. Co on robi? Co robi ten samolot? Wyłączyłem silnik. O, w ogóle mi nie idzie. Okej. Teraz zanurkujemy, mówiąc bardziej fachowo. Tak, udało mi się chyba zestrzelić. O, miałem duże przeciążenia. Nie wiem, czy tu czasami mogę... Yy, moja postać w samolocie może zemdleć. Nie wiem. Nie wiem, czy jest w ogóle taka możliwość. Nowy patch, więc mo- mogli coś takiego dodać. Ale teraz to nie jestem w stanie wam powiedzieć. Okej, trafiłem go. Nie, nie udało mi się. Okej. Chciałem wam pokazać też... O, właśnie to. Bardzo fajne jest to. I chyba tak sobie polecę. Jeszcze mamy tak. Nie, tylko tak. Nie, tak mamy jeszcze.
Oczywiście dla każdej maszyny jest inaczej, bo dla bombowców też jest y, patrzenie od strony zrzucania bomb. Y, najpierw namierzamy, gdzie mamy rzucić bombę, a potem je zrzucamy. Ale to jak już będę miał bomby, to będę w stanie pokazać. No fajne to jest. Ale nie, nie za bardzo mamy dobrą widoczność. To już raczej jak gonimy kogoś, jest, siedzimy komuś na ogonie, że tak powiem. Dwa kilometry, ale polecimy do niego. Chociaż już nie wiadomo, kto wygra. Mamy ciągle... O nie, nie polecę do niego. To jakiś bombowiec chyba. Chociaż mamy nieznaczną przewagę, zawsze możemy przegrać. Czego bym nie chciał. Yy... Takie małe zwycięstwo. Nie wiem, może to jest fart. Głupi fart. Ale jeszcze mnie nikt nie zestrzelił, ani nawet nie uszkodził. Więc to jest takie małe zwycięstwo. Nie widzę tutaj maszyn dosyć blisko, to jest chyba najbliżej, do niej polecę. Hmm. Chociaż mamy tutaj półtora kilometra przed nami maszynę. Spróbuję, o właśnie ktoś ją zestrzelił. O, jest ten. Strzelaj w niego, strzelaj w niego, strzelaj, strzelaj. W ogóle nie trafiam. Trafiłem. I chyba swojego przy okazji też nie. Okej. Trochę mnie zamroczyło. Wróg atakuje bazę. Hmm. Bardzo mnie to nie zadowala. A nawet nie wiem, tu jest w ogóle mapa? Jest. No musiałbym lecieć trochę do przodu, żeby dolecieć do mojej bazy. Nie wiem, czy jak czasami nie przejmą... O właśnie. Drastycznie nam punkty schodziły przez jakiś czas, czyli przejmowali bazę albo atakowali. Chyba właśnie skończyliśmy porażką. Tu jakiś yy, sojusznik tam napisał. Chociaż może tylko panikuje. O właśnie, znowu nam drastycznie punkty spadają. Ewidentnie przejmują bazę. Spróbujemy jakoś ich powstrzymać. No ale nigdy nie możemy wygrywać cały czas. Okej, mamy tu jakiś samolot. Ten mi się spodobał i go będę atakował. Ups, wleciałem w niego. Ale tym samym Jego też zestrzeliłem do boju. Dwupłatowcem. Zobaczymy, jak nam pójdzie z samolotem z pierwszej wojny. Ewidentnie gościu... O, tu nawet mamy bomby, świetnie. Chociaż trochę za późno. No i chyba zginiemy. Znaczy nie zginiemy, tylko przegramy. Trochę nam to nie wyjdzie. Ups. Tego nie chciałem. Uciekaj, uciekaj. Tak. Rozwaliło nas. Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens wchodzenia na dosłownie kilka sekund, żebyśmy, żebym tylko zobaczył przegraną, chociaż mamy jeszcze szansę. Okej, gdzie mamy tą bazę przeciwnika? Ojej, bardzo daleko. Nie damy rady. Okej, widzimy tam bardzo, bardzo duży ostrzał. A ja nie wiem, z której ze strony, czy od czy z naszego sojusznika, czy z wroga. Okej, mamy tutaj kogoś blisko, który się rozbił? Nie. Myślałem. Ale my go rozbijemy, jestem tego pewny. Jednak nie. Byłem pewny, ale moja pewność wygasła. Ups, to jest niebezpieczne. Straciłem na chwilę kontrolę nad moim dwupłatowcem. Jeden nam został. Z fartem wygraliśmy, bo został nam jeden czołg. No naprawdę. To było duże szczęście. Znowu zakończyliśmy wygraną, z czego bardzo się cieszę. Dostaliśmy bardzo dużo punktów. Jeszcze jakiś yy, medal. O, dostałem dwa tysiące expa. Okej, świetnie. No i to by było na tyle. Będziemy mieli niedługo trzeci stopień. A stopień w siłach powietrznych w kampanii niemieckiej mamy drugi. Będziemy mieli trzeci, a właśnie, tu mamy trzeci stopień, będziemy mieli czwarty. Player statistic, no nie byłem orłem, ale tak to się przedstawia w tych grach, w tej grze. No i będę tutaj szedł, żeby zdobyć mojego Messerschmitta. Tu jest Messerschmitt. Właśnie, chyba. Dużo jest tych Messerschmittów, to są akurat bombowce. Kurczę, nie ma opisanych, tylko są w skrótach.
Hmm. No są jakiś... To jest jednopłatowiec. A może tu są... O, tu jest wyższa, wyższa szkoła jazdy, widzę odrzutowe jakieś. Ten jest bardzo podobny do Messerschmitta. A i nie ma napisane, jest tylko napisane B F sto dziewięć K cztery na przykład. Tutaj też mam jakiegoś bombowca chyba. Ta, medium bomber. Bomber. Dobrze, nie będę przedłużał. Na dzisiaj skończy, skończymy. Zapraszam na następne odcinki. Dzięki za obejrzenie. Na razie.